Witam, dzięki za przyjście na film. Zaczynamy akwarium dla początkujących do pięciuset pięćdziesięciu złotych. Moja propozycja: akwarium prostokątne Presko pięćdziesiąt cztery litry, wymiary sześćdziesiąt na trzydzieści na trzydzieści, osiemdziesiąt dziewięć złotych plus trzydzieści jeden równa się sto dwadzieścia gupiki pawie oczko w obsadzie dwa samce cztery samice około osiem złotych, a do tego cztery danie opręgowane około sześć złotych, dlatego sześć razy cztery równa się dwadzieścia cztery plus czterdzieści osiem równa się siedemdziesiąt dwa złote. Dostawa zależy, można kupić w lokalnym sklepiku. Filtr wewnętrzny Aquaelfan dwa biologiczny mechaniczny sto złotych z dostawą, piasek naturalny piętnaście kilo od pół milimetra do jednego i dwóch dziesiątych milimetra. Taki piasek bym polecił z dostawą czterdzieści złotych. Pokrywa Diversa tworzywo sztuczne sześćdziesiąt na trzydzieści dostawą sto osiemdziesiąt złotych. Wyposażony też jest w światło. Karma dziesięć złotych kupicie w jakimś sklepie, na przykład Brico Marché. Łączna kwota sto dwadzieścia plus siedemdziesiąt dwa plus sto plus czterdzieści plus sto osiemdziesiąt plus dziesięć równa się pięćset dwadzieścia dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt odjąć pięćset dwadzieścia dwa równa się dwadzieścia osiem. Kup sobie hodoga. Podsumowanie: przedstawiłem tutaj akwarium dla początkującego, mało wymagającego akwarium, ma wszystko, co potrzebne jest początkowemu akwaryście. Pozdrawiam.